Teraz przed wami czarny kucyk polskiej komedii Mateusz Socha.
Siema. Jest za 10, 22, więc fani Rutka ułożyli do snu już fanów Friza. Możemy zaczynać. Ja wiedziałem, że tak będzie. Że każdy będzie miał na mnie dokładnie te same żarty, nie? O, Socha się poci. O, Socha ma wielkie ego. Kto przy nich miałby niskie? Gwiazdą tego roasta jest typ, który ma żółte włosy i skoliozę. Mnie starzy straszyli takimi ludźmi. Ja mam z nim rozmawiać na poważne tematy, naprawdę? Ej, Friz, co myślisz o suszy stulecia? Po co nam woda, jak w basenie mogą być kulki? <laughs> I że się pocę. Wow. Spocony to był Rutek, jak się dowiedział, że całe 1000 złotych, jakie dzisiaj zarobi, <laughs> będzie musiał wydać na kurs Friza dla swojej córki. Roast Friza. To jest tytuł tego wydarzenia, lub jakby Friz to powiedział, tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku! Bo to są tytuły jego filmów, nie? Ja widziałem oba i wam opowiem. Pierwszy film pod tytułem Tego nikt się nie spodziewał jest o tym, jak ekipa wchodzi do jakiejś sali, nie? I tam Stachurski gra dla nich prywatny koncert. I powiem wam, że ja się tego totalnie nie spodziewałem. Ciekawostka, później obejrzałem ten film po raz drugi i już się spodziewałem. Także tytuł do dupy. Drugi film pod tytułem Byli w totalnym szoku jest o tym, że Friz razem z ekipą przed wyjazdem do Stanów Zjednoczonych poszli do kantoru, żeby wymienić walutę, nie? I tam się okazało, że $1 kosztuje ponad 4 złote. I oni byli w totalnym szoku, bo przecież kurs powinien być za 1000. <laughs> Rutek. Wszyscy czepiają się Rutka, że jest za stary na roast youtubera. Prawda jest taka, że Rutek robił takie rzeczy jak Friz, zanim to było modne, nie? I tu na przykład Friz razem z Patecem wkradli się do domu Teamu X, nie? I ukrywali się tam za kanapą przed mieszkańcami. Rutek ukrywał się u ziomka pod podłogą, żeby Niemcy go nie rozstrzelali. Friz razem z ekipą losowali na kole fortuny kwotę pieniędzy i musieli wymyślić, co za to kupią. Rutek razem z ekipą musiał wymyślić koło.
Mieszko Minkiewicz jest fanem teorii spiskowych. O, jak z nim ostatnio gadałem, to mówi, że o, to 5G to nas zabije. Mieszko, jakie 5G? Ty jesteś z Białegostoku, u ciebie 3G ma dwie kreski, kurwa. Mieszko i Michał Kutek i Maciej Brudzewski tworzą takie stand-upowe trio, nie? Oni jeżdżą sobie w trasę od 1,5 roku razem. I każdy z nich z osobna jest całkowicie przeciętny, ale kiedy połączą siły, z ich wspólnej potęgi powstanie chujnia do sześcianu. No co wam powiem, panowie, 3 minusy dalej dają minus. Gargamel. Gargamel nienawidzi PiSu, nie ze względu na poglądy polityczne, po prostu zazdrości Kaczyńskiemu klakiera. A propos zwierzaków domowych, to Friz ma psa, nie? Który się wabi Chmurka. I on swojego psa Chmurkę przefarbował na różowo. Początkowo chciał go przefarbować na niebiesko, ale się bał, że gdy to zrobi, to Gargamel ją wpierdoli. <laughs> Mam kilka żartów na Gargamela, ale ich nie powiem, bo się trochę cykam. Bo co jak jemu się nie spodoba i on zniszczy moją karierę? <laughs> Wiecie, o co chodzi. YouTuberzy się boją Gargamela. Ja to powtórzę. Widzieliście go? A youtuberzy się Ja się boję, że ludzie pomyślą, że go oglądam, a youtuberzy... No. Najwyżej zrobi o nas filmik, gdzie użyje swojego bekowego montażu, nie? Wiecie, jak on to robi, nie? Stand-uperzy. Ostatnio byłem na roście Friza i byli tam też ci wszyscy, pauza, komicy. Wiecie, to są te osoby, które myślą, że są śmieszne, śmieszne, śmieszne. Najwyżej później to wrzucimy, to obejrzymy i Friz powie, byli w totalnym szoku. A propos ludzi w szoku, jest z nami Patec. Patec, ja jestem fanem jego włosów. Są super. Widzicie jego włosy? Patec wygląda jak upośledzony syn Johnny'ego Bravo, kurwa.
Patec jest taki kudłaty, że Friz nie płaci mu w pieniądzach, tylko w skubi chrupkach. Patec jest taki kudłaty, że nawet jak chmurka go widzi, to mówi kudłaty? I jemu te włosy rosną naprawdę szybko, nie? To jest, ja mam wrażenie, że jakby Pateca dzisiaj ojebać na łyso, to on by jutro wyglądał dokładnie tak jak teraz, nie? <laughs> On codziennie musi golić dupę. I włosy z tej dupy znajdują się obecnie na głowie Gimpera. Gimper miał przeszczep i dalej ma zakola. Ja jebie. <laughs> To jest niewiarygodne. Jego linia włosów wygląda jak litera M, nie? On z lotu ptaka wygląda, jakby reklamował mBank, Maka i MMS, kurwa. Jakby zrobić mu zdjęcie z góry, tak, nie? To na zdjęciu można by było dopisać jak miłość i jest, kurwa, Gimper. <laughs> Gimper przyznał na jednym ze swoich filmików, że jest biseksualistą i jak Friz się o tym dowiedział, to powiedział, że tego nikt się nie spodziewał. <laughs> Ale tak, ja nie mogłem uwierzyć, że powiedział, że jest biseksualistą, więc mówię, zapytam. Więc podchodzę do Gimpera i mówię, Gimper, czy to prawda, że jesteś biseksualistą? I Gimper powiedział, o! Bo akurat dławił się moim kutasem, wiecie, o co chodzi. <laughs> Ja mówię, Gimper, połknij! I on z pełną japą, lekko nie będzie. <laughs> YouTuberzy mają fajne ksywki, nie? Dlatego jest z nami Friz, Gargamel, Gimper, Patec i Wojtek. Typ jest youtuberem i nie ma ksywki. Ty nie umiesz w YouTube, kurwa. Co ty robiłeś kursu Friza? Co się dzieje? Ziomek, nazywasz się Wojtek z wip bross. Z taką ksywką możesz wypierdalać, kurwa, co najwyżej. W ogóle wip bross razem z ekipą nagrali kawałek pod tytułem Przejmujemy YouTube. I YouTube się nie przejął. I przechodzimy do gwiazdy dzisiejszego wieczoru, Karol Friz Wiśniewski. Jak dostałem propozycję udziału w roaście Friza, to myślę, wow, kojarzę ksywę. Nie kojarzę kontentu, ale jakoś znam ksywę. To jest szacun. I mówię, muszę sprawdzić, muszę coś się dowiedzieć o tym typie. Więc zrobiłem research i obejrzałem, jak Friz był u Kuby Wojewódzkiego i mówił, że on pragnie pokazać swoim fanom, żeby realizować swoje pasje, zawsze dążyć do celu i przede wszystkim spełniać swoje marzenia. I mówię, wow, Ja mam dokładnie tak samo, jesteśmy do siebie bardzo podobni, nie? I później mówię, muszę sprawdzić jakiś jego filmik. I włączyłem pierwszy filmik z brzegu i na tym filmiku Friz razem z ekipą strzelali karłem z procy. Ja mówię, kurwa, nawet marzenia mamy te same. Przepraszam, że użyłem słowa na K. Chodziło mi oczywiście o Minimajka, który jest osobą niskorosłą. Jak nie kojarzycie Minimajka z ekipy, to możecie go kojarzyć z reklamy. On grał w takiej jednej. Na końcu reklamy ginie. Zajebał go Domestos. Tu ciekawostka. Gargamel był w ekipie Friza przez jeden dzień, ale go wyjebali. Bo uprowadził Minimajka do lasu i kazał mu zdradzić, gdzie jest jego wioska. Ech, dobra. Friz nie uprawia seksu ze swoimi fankami. Nie dlatego, że ma dziewczynę, tylko dlatego, że nie zmieściłby się w kołysce. Bo to dzieci są! Ja na przykład jestem z rocznika 9-0 i mój rocznik był pierwszym rocznikiem, który się urodził w Nowej Polsce. Fani Friza to pierwszy rocznik, którego nie można usunąć. Dobry żart, kurwa, co chcecie? Friz się spotkał z ogromnym hejtem za to, że przefarbował swojego psa Chmurkę <laughs> na różowo. Dlatego ja chciałem stanąć w jego obronie. Chciałem go wybielić. <laughs> Bo Friz tak naprawdę bardzo kocha swoje zwierzęta. To nie jego wina, że ma różową spermę. Kurwa. Friz ma skoliozę, bo nie udźwignął rozczarowania swoich rodziców. W ogóle, żeby przygotować się do tego roasta, musiałem obejrzeć kilka filmików Friza, nie? I tak za dużo obejrzałem i aż źle mi się zrobiło. Mówię, muszę sobie zrobić test na HIV, nie? I zrobiłem test na HIV i na wyniku było napisane, że ekipa to nosi. Ale teraz leci petarda, kurwa, spadniecie z krzeseł, słuchajcie tego. Bo Friz ma dziewczynę, nie? I ona ma ksywę Wersow, nie? I oni podobno się nie ruchają w ogóle, bo w domu ekipy nie ma wersolki.
Nie no, ruchałem się. Tylko że problem jest taki, że Wersow jest taka słodka, że jak Friz z niej wychodzi, to ma watę cukrową na kutasie. Wersow jest taka słodka, że daje się ją koniom w nagrodę. Wersow jest taka słodka, że jej zużyte tampon... Dobra. Friz wpierdala jako eklerki. Ze sznurkiem. Ale trzymam kciuki za tę parę. Friz, mimo że w łóżku pewnie jesteś totalnym warzywem, to życzę ci, żeby Wersow urodziła ci kiedyś piękne i zdrowe buraki cukrowe. Dziękuję bardzo.